Witam serdecznie w programie Shop Doctor. Jestem teraz w Łodzi, w restauracji Na Zdrowie i przyjechałem sprawdzić, jakie korzyści temu miejscu może przynieść fiskalny terminal płatniczy Pospay. Pierwsze mobilne rozwiązanie dla biznesu stworzone przez firmę Posnet. Zapraszam!
A teraz Shop Doctor wcieli się w rolę kelnera, żeby zaprezentować możliwości fiskalnego terminala płatniczego Pospay.
Tak jak było widać to przed chwilą, fiskalny terminal płatniczy Pospay daje gwarancję szybkiej obsługi gości w restauracji, gdzie z jednego urządzenia obsługa wydaje paragon fiskalny i potwierdzenie płatności. Nie musi wtedy biegać po terminal, a potem po paragon, ponieważ wszystko realizuje jednocześnie dzięki lekkiemu i podręcznemu urządzeniu. Wszystko to jest możliwe, ponieważ fiskalny terminal płatniczy Pospay stworzony przez firmę Posnet jest pierwszy na polskim rynku mobilnym urządzeniem posiadającym funkcję terminala płatniczego, kasy i drukarki fiskalnej. Posiada wytrzymałe akumulatory, ma niewielkie rozmiary i wykorzystuje mobilną transmisję danych GSM, sieci Wi-Fi, co sprawia, że może pracować w dowolnym miejscu. Fiskalny terminal płatniczy Pospay jest łatwy w obsłudze. Ma ergonomiczny design, posiada czterocalowy dotykowy kolorowy wyświetlacz. Obsługuje wszystkie rodzaje kart: zbliżeniową, chipową, magnetyczną, a także płatności mobilne, w tym Android Pay, Samsung Pay, Apple Pay, Blik i również wszystkie dodatkowe usługi związane z płatnościami elektronicznymi. Pospay stworzony przez Posnet może działać samodzielnie jako kasa fiskalna, zarówno w lokalu, jak i na przykład przy przyjmowaniu płatności przy dostawie posiłku na wynos. Gdy jednak przedsiębiorca chce wdrożyć system POS w swoim lokalu, Pospay może zmienić się w drukarkę fiskalną i stać się częścią systemu sprzedaży. Mając na uwadze fakt, że w Polsce mamy ponad 40 milionów kart płatniczych i wcześniej wymienione cechy i korzyści, mamy idealne rozwiązanie dla biznesu, jakim jest fiskalny terminal płatniczy Pospay. Zmienia się świat, zmieniają się potrzeby klientów i właścicieli biznesów. Dlatego rekomenduję wszystkim restauratorom i właścicielom lokali gastronomicznych fiskalny terminal płatniczy Pospay. A zyskają oni uznanie w oczach swoich gości, tym samym przyciągając większą ilość klientów i oczywiście zwiększając swoją sprzedaż. Do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Shop Doctor. Cześć!